Witajcie kochani, z tej strony Niula ze Szczecina. Witam Was kochani w piętnastym dniu naszego vlogmasu. Do świąt coraz bliżej. Yy, mamy kochani nasz kalendarz yy, ze słodkościami. Oczywiście yy, nie może zabraknąć naszych zdrapek adwentowych. Yy, piętnasta zdrapka z ekstra linii. No i kochani, dzisiaj mamy taki troszkę inny odcinek, bo mamy rywalizację między kanałami. Artur Zdrapki z kanału Artur Zdrapki Artura zaproponował mi rywalizację ze zdrapkami takimi jak Na Dobry Rok, Mega Pensja, Kasa od Mikołaja, Rubinowe siedem, Owocowa Eksplozja i Szybkie pięćdziesiąt. Mamy zdrapki na trzydzieści pięć złotych z rywalizacji. No i zobaczymy, komu się lepiej powiedzie. Ja trzymam kciuki za Artura, Artur trzyma za mnie. No i bierzemy się do drapania. Zaczniemy oczywiście standardowo od naszego okienka ze słodkościami. Okienko z numerem piętnastym, kochani, mamy na samej górze. Tutaj. Teraz wyjmę, wyjmiemy i będziemy. Widzicie, mamy też cukiereczka. Proszę bardzo, Oreo cukiereczek. Jest następny do kolekcji. Dobra, kochani, kalendarz sobie odkładamy i przystępujemy do naszych drapeczek. Dobra, szukamy okienka z numerem piętnaście. Mamy tutaj. Przybliżymy sobie. No i trzymajcie kciuki. piętnaście, dobrze. I co mamy? Mamy bałwanka, kochani. Bałwanka. Zaznaczymy sobie. Bałwanek jest drugi. Tak. Dobra, teraz nasz czeski adwentowy kalendarz i numer piętnaście mamy tu, na samym dole. Czy będzie pierniczek? Szukamy i co mamy? Nie, mamy gwiazdę za, za sto tysięcy koron. Piękna gwiazda. Dobra, no i nasz świąteczne odliczanie nasze numerem piętnastym. Mamy okienko i szukamy, co mamy? Mamy sanie za dwadzieścia pięć złotych. Dobra, czyli to by było tyle z naszych adwentowych kalendarzy. Teraz zrobimy sobie super linię, ekstra linię, przepraszam, ekstra linię, kochani, moje ekstra linie. No i szukamy.
Co mamy? Mamy biedroneczkę. Biedronka jest tutaj. Jest następna. Może już mogłyby się posypać wygrane, bo naprawdę strasznie skromniutko w tej drapce się to pokazuje. Dobrze. Tu mamy znowu biedroneczkę i jest kolejna biedronka. Dobrze, biedroneczki mamy. Sprawdźmy sobie jeszcze do góry. Dobra. Kolejny symbol to czapka. Mamy gdzieś czapeczki. Tak, jest czapeczka tutaj. I mamy czapkę też tu. Ok. Jeszcze mamy tutaj. Ominęliśmy, ale się znalazła. Dobrze, kolejny symbol to dzwon. Szukamy dzwona. Dzwony mamy tutaj i tu. Jest kolejny i mamy kolejny. Dobrze. Następny symbol to sakwa. Sakwa jest. Mamy też tutaj. Mamy też sakwę i jest kolejna. Gdzieś jeszcze? Tak, mamy tutaj. I to by było na tyle. Wszystkie zgarnęliśmy. Kolejny symbol to arbuz. Szukamy arbuza, ale arbuza nie ma nigdzie. No to dalej, teraz serce. Serduszko, mamy tu serduszko. I jest tu. Dobrze. Dalej podkowa. Podkowy mamy. I tylko jedna, kochani. No szkoda. Szkoda, że tak. A nie, jest jeszcze jedna. Patrzcie. Dobra. Następny symbol. Księżyc. Księżyc jest tutaj. Tylko jeden. Następny symbol to klucz. Mamy kluczyk. Super. Jeszcze gdzieś. Tak, mamy tutaj. Jest. I to by było na tyle. Kolejny symbol to cytrynka. Cytrynkę mamy.
Dalej jest też tu cytrynka. No dzisiaj tych symboli trochę jest, chyba że pod koniec będzie pustaków. Tu mamy cytrynę i jest na końcu też cytryna. Dobrze. Teraz co mamy? Ptaszka. No i ptaszka szukamy. Jest ptaszek. Jest kolejny. I następny. I następny. Dobra. Ptaszki mamy. Co teraz będzie? Teraz będzie pan krab. Czy jest pan krab? Motylki są. O, mamy, mamy pana kraba. Zaszczycił nas swoją obecnością. Tak, ostatnio się miga. Dobra. Kolejny symbol to okulary. Mamy okulary. Tylko jedne, no ale są, dobra. Co teraz? Teraz mamy kości. Czy są gdzieś kości? No niestety kości nie ma. Niedobrze. Czyżby się zaczynały teraz symbole, których nie ma? Łódeczkę szukamy, łódeczki. No, <laughs> symbole, których nie ma. Dobrze, czyli teraz mamy wiatrak. Wiatrak to widziałam na pewno. Jest tu, mamy. Mamy tutaj też. Tu jest wiatrak. Jest kolejny. Tu też mamy. I na dole też mamy wiatrak. Dobra. Kolejny symbol to rolki. Roleczki są tu. Jak myślicie, będzie coś? Nie będzie? Tu mamy rolki. I rolki są na dole. Następny symbol to leżak. Leżak mamy. Moneta by się przydała. Jest gdzieś leżak? No, tylko jeden. Dobrze, to teraz kwiatek. Kwiatuszka szukamy. Mamy kwiatuszek. Jest kolejny. Następny. I na samym dole też jest kwiatuszek. Dobra. Co teraz będzie? Teraz mamy popcorn.
Czy mamy gdzieś popcorn? Nie mamy. <clears throat> To szukamy słoneczka. Tu jest słońce. Przydałby się parasol. Tu mamy słońce. Słońca też mamy trochę. Może się jakaś linia utworzy, kochani. Tu jest słońce. Tu też. I to by było na tyle. Co teraz? Teraz mamy lody. Szukamy lody. Widziałam gdzieś lody. Tutaj są. I mamy na dole. Są też tu. No dobra. Co teraz będzie? Teraz będzie słoń. Ale słonia nie ma, kochani. Co teraz? Balony. Baloników też nie ma. To szukamy rower. Rower jest tu. I ostatni symbol decydujący to gwiazda. Gwiazda jest tu. Też mamy. No i kochani, kolejna przegrana. Miejmy nadzieję, że ta końcówka zdrapek będzie szczęśliwsza pod koniec naszego miesiąca adwentowego. Dobra, kochani, to teraz sobie przejdziemy do naszej rywalizacji. Tak jak wspomniałam, z kanałem Zdrapki Artura. Artur zaproponował mi rywalizację, wybrał zdrapeczki, ja tylko poszłam, kupiłam i będę drapać. Dobra, to trzymajcie, kochani, kciuki. Biorę się za drapanko. Pierwsza zdrapeczka to szybkie pięćdziesiąt. I co mamy? Mamy sztabkę. Mamy pięćset złotych, cztery złote, dwa złote, sto złotych, cztery złote, sto złotych, dwa złote, będzie coś, pięćset złotych po raz drugi i pięćdziesiąt złotych. Czyli ta zdrapka jest przegrana. Teraz zrobimy sobie owocówkę. Myślę, że dobrze widać. Oj, odkryłam kontrolne. Coś czuję, że chyba będzie trzy złote, bo jest no, kontrolna literka. No trudno. Ale szukamy. Szukamy bananów.
Następny symbol to borówki. Mamy borówki. Kolejny symbol to brzoskwinka. Tu jest też. Dalej mamy cytrynka. Cytrynki mamy. Ok, teraz co? Kiwi. Kiwi jest tu. Następny symbol to winogrono. Winogronko mamy tutaj. Następny symbol to melon. Melon jest. Tu mamy też melony zgarnięte. Następny symbol to ananas. Mamy ananaski. Super. Jeszcze gdzieś. Kolejny symbol to karambola. Mamy tu i tu. Następny arbuz. Arbuzy już są. No to dalej to mamy pomarańcza. Mamy pomarańcze. Dobrze. Następny symbol to figa. Tak, jest figa. No i mamy linię. Tak jak myślałam. Będziemy mieli trzy złote, bo D D D to jest trzy złote. No ale trafiamy dalej. Kokosy. Mamy kokosy. Tu jest jeszcze jeden. No i ostatni symbol to wiśnie. Wisienki są tu. No i dla formalności sprawdźmy. Mamy trzy złote, czyli w rywalizacji z Arturem mamy już trzy złote. Teraz co, kochani? Rubinowa siódemeczka.
I lecimy. A mamy dwadzieścia osiem. O, mamy siódemkę. Super. trzydzieści sześć, piętnaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, jedenaście, piąteczka i trzydzieści pięć. A pod siódemką co mamy? pięć złotych. Także jest następna wygrana. Kochani, koniecznie zajrzyjcie do Artura na kanał, bo Artur przekroczył tysiąc subskrypcji i ma fajne konkursy, fajne rozdania. Także zapraszam Was do niego. Będzie mi bardzo miło. Teraz mamy kasa od Mikołaja i mamy dwadzieścia siedem, szesnaście, dwadzieścia dziewięć i dwadzieścia trzy. No to szukamy i mamy tak sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia jeden, trzynaście. Mamy wygraną dwadzieścia siedem, no super. piętnaście obok, dwójeczka i mamy Mikołajka, no fantastycznie, no zobaczcie. Dziękuję, Arturku, że mnie namówiłeś. dwadzieścia, trzydzieści trzy i siedemnaście obok. No to sprawdźmy, po dwadzieścia siedem mamy, ło, kochani, dyszkę. I Mikołaj dał nam drugą dyszkę. No świetnie, dwie dychy na Mikołaju. No dziękuję Ci, Mikołajku, dziękuję. Bardzo się cieszę. Fajnie, fajnie. To jest już coś. Pamiętajcie, że dwudziestego czwartego będzie koniec y, konkursu i będziecie musieli y, napisać mi, ile wygrałam w każdym odcinku. Ogólnie, łącznie ile wygrałam w zdrapkach przez cały vlogmas. Także y, powiem Wam, że ja sama się już pogubiłam i zaczęłam oglądać swoje odcinki od początku. Drętwa jestem jak nic. <laughs> No, ale nieważne. Ważne jest zasady, konkursy. No i to, że się bawimy. Teraz mamy mega pensję. trzydzieści jeden. Już takie z tych droższych zdrapek, prawda? dwanaście. Tu mamy dwadzieścia pięć i trzydzieści dziewięć. Dobra, no to szukamy. Co my tu mamy? Mamy piętnaście. To nie to. Mamy dwadzieścia trzy. To nie ta strona. dwadzieścia trzy to mamy zdrapkę. Ok, teraz trzydzieści trzy, jedenaście oboczek, dwadzieścia dziewięć też nie mamy. Kolejny rząd. Patrzcie, mamy dwadzieścia pięć, ale fajnie. Super, cieszę się. trzydzieści dwa obok, osiemnaście, trzydzieści siedem nie ma, dwadzieścia jeden, trzydzieści osiem oboczek, czwóreczka, szesnaście, czterdzieści dziewięć, trzydzieści cztery i ostatni rząd, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery obok, szósteczka, trzynaście obok i ostatnia liczba to dwanaście. O, patrzcie, dwunastka, moja liczba jest trafiona. No fajnie, fajnie, ja się bardzo cieszę, kochani. Dobra, ale co to było wcześniej? dwadzieścia pięć. Mamy dziesięć złotych, fajnie, i pod dwunastką dwadzieścia. Patrzcie, trzydzieści złotych na tej drapce. No, bajera po prostu. Bajera, fajnie. S S. Ale się cieszę. Kurczę, fajne zdrapki. Fajne. No i zobaczymy, co nam da ostatnia zdrapeczka, czyli nasza premierowa na dobry rok. Z numerem szesnastym mam. No i trzymajcie kciuki. Drapiemy styczeń. Mamy dziesięć tysięcy i pół miliona. Tu mamy stówkę i dziesięć tysięcy. Teraz co mamy? pięćset złotych i tysiąc. Kwiecień. Mamy dyszkę i dwieście złotych. Tutaj mamy pięćset i dwieście. Tutaj mamy pięćdziesiąt i sto. Dobra, idziemy dalej. dwadzieścia złotych i dziesięć.
Tu mamy pięćdziesiąt i dwadzieścia. We wrześniu mamy pięćset i sto. W październiku, w październiku mamy dziesięć tysięcy i kochani dziesięć złotych. W listopadzie pół melona i pięćdziesiąt złotych. Grudzień dwieście i pół melona. Dobra, zobaczymy, czy zasłużyłam na premię. Mamy gwiazdę i w bonusie musi być choinka, a mamy łyżwę. Czyli ta zdrapeczka jest przegrana. Nie lubię tej zdrapki. No dobra, kochani, no to w dzisiejszym odcinku nawet powiem Wam, bardzo fajnie nam poszło, bo mieliśmy zdrapki na trzydzieści pięć złotych, a wygraliśmy w Megapensji już trzydzieści złotych. W Mikołajku dwadzieścia to mamy pięćdziesiąt. Tu mamy pięć, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt osiem złotych, kochani, na dzisiejszym odcinku z trzydziestu pięciu. Oczywiście moja, moje linie się nie spisały standardowo. Zobaczymy, może szesnasty dzień będzie lepszy. Ja się z Wami, kochani, żegnam. Tobie, Arturku, bardzo, bardzo dziękuję za ten pomysł z rywalizacją. Myślę, że na pewno kiedyś jeszcze to powtórzymy. No i będę się z Wami żegnać. Buziaczki. Pa, kochani, pa!